Witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku będzie trochę o mnie i o takich rzeczach. Przedstawię się jeszcze raz. Nazywam się Darek. Mieszkam aktualnie pod Warszawą, w Markach. Swojej miejscowości wolę nie zdradzać. Wow. No. No to tyle. Chodzi o to, że na innym koncie dostałem pytanie, czy mam zwierzęta. No, jakby to powiedzieć. Mam aż 5 zwierzaków. Aktualnie to aż 7. Dokładnie to są psy rasy pinczerów. Aktualnie mam 5 pinczerów, te moje, i dwie chihuahy. Akurat mam na przetrzymaniu dwa chihuahy. I tak. No i chyba to wszystko. A tak po pierwsze też są pytania na YouTubie. Czekajcie. Tylko nie wiem, na którym ja tym koncie jestem. Na tym starym czy na tym nowym? Wygląda na to, że tak, na tym niestety stary, nowym, co ja gadam. Na tym, na którym wyślę ten filmik. No. No tak. Niektórzy też mają pytanie, co zrobić, żeby robić takie coś podobnego jak ja. Na przykład, że nagrywam filmiki, no i że po prostu na tamtym koncie mam dużo lajków. No to jest wcale nie takie trudne. Trzeba na początek, ja to robię tak, że biorę się, przygotowuję do materiału, kilka razy sobie tam powtarzam, robię sobie próbne nagrania i później po prostu jak się mi spodoba całe nagranie, to po prostu je wrzucam na YouTube'a. No i tak. Oczywiście używając mikrofonu i nagrywarki. Aktualnie na głowie mam słuchawki. No i tak to wygląda. No właśnie, która jest z tych wyszukiwarek lepsza? To mi to obojętnie. Na Mozilla tak samo się pracuje jak na... No jak na Google Chrome. No.
Co ja tu chciałem zrobić? Chodzi o to, że moi psy, mam aktualnie 7 psów, tak, mówiłem to. I mam dwa czarne, jeden brązowy. Czekajcie, już sam zapomniałem. Dwa czarne, jeden brązowy, biały, granatowy i a, wiem, dwa czarne, trzy brązowe, biały i granatowy. No. No i to wszystko. Nazywają się Pyzek, Kajtek, Sonia, Jogi, Hektor, Volt i Filip. No sporo, trzeba zapamiętać. Jak widzicie mój pulpit, to... No właśnie. Tutaj w następnym odcinku najprędzej będę pokazywał to starego Minecrafta. Czy starszego. Tam pokażemy, jak to teraz wygląda. Choć nie jestem fanem Minecrafta, bo oczywiście wolę inne gry w stylu GTA, bo gram na PS3. Więc tak. No i to wszystko w tym odcinku. Chciałem wam tylko tak powiedzieć trochę o sobie, trochę o moim otoczeniu. No i to wszystko. Cześć!